To wpierw chciałbym y, coś zobrazować. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy związek małżeński oraz powiedzmy trójkę dzieci. Mm, W pewnym momencie ten związek zaczyna się rozpadać. Nieważne z jakiej przyczyny, po prostu no, zaczyna się rozpadać. Y, Jakie są szanse dla mężczyzny, aby otrzymać opiekę nad dziećmi lub żeby ta opieka nie była w żaden sposób ograniczana?
No, jest w dużo gorszej sytuacji niż kobieta. No, żyjemy w genocentrycznym społeczeństwie, które ceni sobie tylko perspektywę kobiety. Ten zły patriarchat, który zdaniem feministek wtłacza kobiety do roli tej wyłącznie matki i tam ją tam spycha, to ten zwykły, zły patriarchat przewidywał, że w wypadku rozpadu związku dzieci zostają z ojcem. Ponieważ no, układ między mężem a żoną był taki, że ja tobie zasoby, a ty mi dzieci. Więc te dzieci, można powiedzieć, że małżeńskie były, należały do ojca rodziny, do męża, a dzieci pozamałżeńskie należały wyłącznie do kobiety. Mężczyzna nie miał względem nich obowiązków, ale nie miał również do nich praw. Wtedy mieliśmy to zgranie praw i obowiązków. W dzisiejszych czasach no, to zaczyna się robić ze względu na, jak to się ładnie ujmuje, dobro dziecka oddzielnym tematem. Władza, obowiązek i cała ta reszta. Siłą rzeczy faceci czują, że w sensie psychologicznym ich dzieci już nie do końca są ich, a właściwie w dużo większej mierze należą do matki. I w aspekcie praktycznym faktycznie matka ma dużo większe szanse, tym bardziej, że mamy zawsze taką tendencję do nietraktowania złych zachowań kobiet w sposób bardzo poważny. Jak feministki twierdzą, że jest luka płacowa, nigdy na przykład nie chcą zwrócić uwagę na lukę w wymiarze karnym, gdzie kobieta za to samo przestępstwo dostaje wielokrotnie niższy wyrok od mężczyzny. I podobnie, jeżeli mamy taką sytuację na tle rozpadu związku, bardzo często jest tak, że za to samo negatywne zachowanie facet zostanie przez wymiar sprawiedliwości potraktowany gorzej niż kobieta, no bo w przypadku kobiety no to jest tendencja podejścia, że no, no oj tam, oj tam, ale to przede wszystkim matka, no a ojciec, no to on nie powinien mieć takich zagrań i tutaj jemu się do tyłka w jakiś sposób dobierzemy.
Za